Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju. 3 lata. Dokładnie tyle musieli czekać fani Małpy na kolejną płytę. Nowy album toruńskiego rapera promuje singiel Drogi Dres. Mocno emocjonalny, autobiograficzny kawałek opowiada o nielekkim dzieciństwie i o tym, że warto walczyć. Piękny klip w zderzeniu z naprawdę mega formą Małpy to piękna zapowiedź albumu Bóg nie gra w kości. Jak bumerang pojawia się znów ten, który dał sobie przerwę od pisania. Jan-Rapowanie. Tryb samolotowy to najnowszy jego numer z klipem, na którym jest głównie sam Jan i zdaje się Islandia. Janek nie zawiedzie fanów, powrót jest typowo janowy. Jego najnowszy album będzie nosił tytuł Bufor. I co ciekawe, będzie można go kupić tylko w dwóch lotach. Konkretnie w 2 dni. Pierwszy był w styczniu, a drugi w lutym. Fajnie? W Polsce nie zdarza się to często, ale to fajna opcja. Chodzi o nowe klipy do starych numerów. Na pewno macie kawałki, do których chcielibyście zobaczyć teledyski. Farta mają fani Palucha i jego numeru Bez strachu. Paluch nakręcił do niego klip, bo utwór stał się częścią filmu Mój dług, który do kin trafi 25 lutego. Swoją drogą, nie tylko numer jest kozacki, bo film też zapowiada się ciekawie. Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.